Prześladowani religijnie w swojej niderlandzkiej ojczyźnie, mennonici przybyli w szesnastym wieku na Żuławy. Byli niezwykle pracowici, specjalizowali się w osuszaniu terenów podmokłych i uprawie roli. Podstawą ich wiary jest Biblia, uznawana za nieomylne, objawione Słowo Boże. Główne zasady wiary menonitów zostały wyłożone w piśmie Fundament Boek autorstwa Menno Simonsa. Obejmują one chrzest młodzieży od lat czternastu, możliwość wykluczenia z gminy menonickiej grzeszników, kolegialność wyrażającą się w możliwości wyboru starszych gminy przez współwyznawców, całkowity zakaz noszenia i używania broni, zakaz przysięgania na cokolwiek, zakaz sprawowania wysokich urzędów. Początkowo nie mogli wznosić własnych świątyń ani posiadać cmentarzy. Zmieniło się to w drugiej połowie osiemnastego wieku. Zaczęli zakładać cmentarze w oddaleniu od wsi. Ich nagrobki przyjmują różne kształty. Najbardziej charakterystyczne i najczęściej występujące są stele, ustawione pionowo płyty nagrobne, przeważnie wykonane z kamienia.
Jednym z najcenniejszych eksponatów Muzeum Żuławskiego jest drewniana stela z tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku należąca do Sary Mecklenburger, menonitki ze wsi Tigenhagen, dzisiejszego Cyganka Żelichowa. Jest to jedyna znana nam i zachowana drewniana stela w Polsce. Jest ona świadectwem bytności rodziny Mecklenburger, ale również życia samej Sary. To, co jest bardzo ważnego, stele menonickie są stałym elementem żuławskiego krajobrazu. Widoczne, prostokątne płyty nagrobne, mające około półtora metra do metra siedemdziesięciu wysokości, e, są, jak bym powiedział, dobra powieść detektywistyczna, gdyż informacje na nich zawarte to nie tylko daty urodzenia, to nie tylko data śmierci, ale również często chociażby informacje o liczbie dzieci, ile tych dzieci przeżyło do wieku dorosłego, ile w domu było córek, ile było synów. To jest wszystko to, co możemy znaleźć na zachowanych w delcie Wisły cmentarzach menonickich.
Nagrobek ten został odnaleziony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w trakcie prac w Cyganku Żelichowie. To, co jest niezwykłego w nim, podobnie jak na wielu pły-, stelach menonickich, to, że obok strony frontalnej, w której mamy informację o osobie zmarłej, na tylnej ścianie nagrobka znaleźć można wspaniałe często poetyckie odniesienia do Pisma Świętego, cytaty z Biblii, które jakby pokazywały też religijną mentalność dawnych menonickich mieszkańców Delty Wisły.
Płyta nagrobna Sary wykonana jest z drewna modrzewiowego, co wynikało pewnie z niezamożności rodziny. Wraz z końcem drugiej wojny światowej i całkowitą wymianą ludności cmentarze menonickie ulegały zapomnieniu. Dopiero od lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, dzięki staraniom pasjonatów i potomków dawnych mieszkańców Żuław, udało się je odrestaurować. Dziś są świadectwem o dawnych menonickich mieszkańcach naszego regionu.